Dziękuję mojemu ciału za jego nieustanną pracę i wytrzymałość. Jestem świadomy każdego uczucia fizycznego, które się pojawia, i dziękuję mu za to, że mi towarzyszy. Teraz przekazuję mojemu umysłowi i ciału polecenie relaksu i uwolnienia się od wszelkiego bólu. Każdy oddech, który teraz biorę, przynosi ukojenie mojemu ciału. Moje mięśnie są zrelaksowane, a wszelkie napięcia uwalniają się stopniowo. Czuję, jak energia życiowa przepływa przez moje ciało, naprawiając wszelkie nierównowagi. Jestem otwarty na przyjęcie zdrowia i dobrobytu. Każda komórka mojego ciała jest teraz w stanie pełnego zdrowia i harmonii. Pozwalam sobie na całkowite uzdrowienie fizyczne. Każdy dzień jest dla mnie okazją do wzmocnienia mojego ciała i umysłu. Dziękuję mojemu ciału za jego mądrość i zdolność do samoleczenia. Jestem wdzięczny za zdrowie, które teraz odczuwam. Cieszę się pełnią życia i swobody, jaką mi daje moje zdrowe ciało. Jestem wdzięczny za każdy moment, w którym mogę doświadczać życia bez ciągłego bólu. Dziękuję za to piękne ciało, które mnie nosi. Jestem w pełni zdrowy i szczęśliwy teraz i na zawsze. Czuję się niesamowicie lekko, zdrowo i pięknie. Dziękuję bardzo.